Teraz zajmiemy się porównywaniem ułamków. I mamy tak, pięć dziesiątych i cztery dziesiąte. Który z tych ułamków jest większy? Popatrzcie, jeżeli byśmy sobie wyobrazili, że to jest tort, to ten tort został pokrojony na dziesięć kawałków i tutaj bierzemy pięć kawałków z dziesięciu, a tu bierzemy cztery kawałki z dziesięciu, a zatem na pewno pięć kawałków jest więcej niż cztery takie same kawałki. Wobec tego znak nierówności będzie w tą stronę. Teraz tutaj mamy dwie trzecie i trzy całe i dwie trzecie. No to tak, tu mamy dwa kawałki z trzech, tu dwa kawałki z trzech, ale popatrzcie, tu jest trzy całe. Czyli mogę sobie wyobrazić, że mam trzy torty i jeszcze dwa kawałeczki, a tu tylko dwa kawałeczki. Wobec tego znak nierówności w tą stronę to na pewno jest większy. Ale tutaj mogę sobie wyobrazić, że tu mam osiem tortów i tu mam osiem tortów. Tu jest jeszcze pokrojony jakiś kawałek tortu na ile części? Na pięć i ten tort też jest pokrojony na pięć. Tu biorę jeden kawałek, a tu biorę cztery. No to oczywiście cztery kawałki z pięciu jest więcej niż jeden kawałek z pięciu. Zatem znak nierówności w tą stronę. Tu mamy tort pokrojony na dziewięć kawałków. Ile tu biorę kawałków? osiem, a tu biorę tylko cztery. No to oczywiście osiem takich samych kawałków jest więcej niż cztery. Tu mamy pokrojony tort już na malutkie części, bo na sto części. Tutaj bierzemy dwadzieścia cztery, a tu dwadzieścia pięć. No to na pewno dwadzieścia pięć kawałków jest więcej. Teraz będziemy porównywać ułamki, gdzie z kolei liczniki mamy takie same, a mianowniki się różnią. Zobaczcie, tu mamy sześć kawałków z piętnastu, a tu mamy sześć z siedmiu. Czyli jak tort pokroję na siedem kawałków, to będę miała zdecydowanie większe kawałki niż jak na piętnaście pokroję. A zatem sześć kawałków z siedmiu jest na pewno więcej niż sześć z piętnastu. Tutaj mam dziesięć takich samych i tu dziesięć takich samych całych tortów mogę sobie wyobrazić. Ale tu mam jeszcze dwanaście kawałeczków z dwudziestu pięciu, a tu mam dwanaście z dwudziestu trzech. Czyli tu jest tort pokrojony na dwadzieścia trzy części, a tu na dwadzieścia pięć. To te kawałki muszą być większe. Wobec tego znak nierówności w tą stronę.
Tutaj znowu mamy dwa całe i dwa całe, czyli tym się nie możemy, nie musimy przejmować, bo one już są takie same. Teraz musimy porównać te części. Tu mam pięć szóstych, a tu mam pięć ósmych. Czyli tu mam pięć kawałków z sześciu, tort pokrojony na sześć kawałków, a tu jest tort na osiem części, czyli te części będą na pewno mniejsze. A zatem tutaj mam większą. Tu mam trzy dziewiąte, trzy dziewiąte, czyli ułamek właściwy. To jest mniej niż jedna cała, a tu mam jedna cała i trzy piąte, czyli na pewno to musi być większe, bo tu mam cały tort, a tu tylko kawałek. Teraz tutaj mamy trzy dwudzieste siódme, czyli tort pokrojony na dwadzieścia, trzynaście, przepraszam, dwudziestych siódmych, czyli tort pokrojony na dwadzieścia siedem części, a tutaj tort jest pokrojony na piętnaście części. To te kawałki muszą być większe, a kawałków mamy tyle samo, zatem ta liczba jest na pewno większa.